Cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Mody. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam mod pod tytułem Minions Mod. Cóż, po wbiciu ósmego levela tam w sterowaniu sobie ustawicie, bo ja na przykład mam M. Yy, będziecie mogli robić takie, no cóż, brzydkie rzeczy. I po wykonaniu chyba ośmiu czy iluś, nie wiem, chyba czterech, jakoś tak, yy, wyskoczy wam taka różdżka. I będziecie mogli zespałnić sobie cztery małpeczki z plecaczkami. No i one mogą nosić wszystkie zwierzęta, ale mają też opcję robienia wielkiej dziury pod ziemię. Dosłownie wielkiej, bo zaczną to budować aż do bedrocka. No nie do samiutkiego, ale całkiem głęboko. Cóż, lubiliście jeść na drewno? Ja na pewno nie. Możecie nimi też dobrze pościnać las. Będą sobie cieli, cieli, cieli. A po wszystkim wredny, dawaj, chodź tutaj. O nie. A potem będziecie mogli to pozbierać, postawić i znowu im kazać to skosić. Mogą robić coś takiego jak Pain Mine. Nie wiem, jak to nazwać. No i jeden miniosik się zajmuje tym tunelem. Nie wszystkie, tylko jeden się zajmuje. I sobie kopie, kopie, kopie. Jest, jest coś takiego jak yy, dig. I tutaj ustawiać sobie minu, plus dziesięć, minus dziesięć, plus dwa i tak dalej. I ja sobie ustawię na przykład takie kordy i make so. Cóż, duża klatka. Naprawdę dużo. Budować. Halo. Oj, ta różdżka jeszcze wydaje takie pioruny, które wszystkie zwierzęta podpala poza nimi. Dobra, może każę im przestać, bo mi trochę zaczyna lagować. To wezmę sobie dig i minus dziesięć. trzy to tak, tak. Hmm. Mexo nadal jest ogromny. Ale po tym wszystkim, jak to zbudujecie na przykład na minus, no po prostu gdzieś przy bedrocku, będziecie mieli świetne miejsce na slimy, naprawdę. Cóż, postaram się ten mod trochę dłużej opisać, bo jak widzicie, jest tego warty. Cóż, one mogą nosić, tak jak z, y, mówiłem, zwierzęta. To jest bardzo przydatną funkcją. Klikniemy i co ja zabieram. Mogą, y, mogą walczyć z potworkami. O, dziękuję, jaki miły słodziak. Bierzcie go. Nie, my możemy walczyć z potworkami tą różdżką.
Tylko nie pamiętam, to się... O właśnie. I one mogą też nosić nas. Wtedy my nim nie kierujemy, tylko on nas nosi. A więc komentował dla was i nagrywał Dziki Żelek. Jeśli możecie, to bardzo was proszę, czy damy radę dobić do pięciu subskrypcji? Jeśli tak, napiszcie w komentarzach i w ogóle coś napiszcie, jakieś przykładowe mody, które mam nagrać. A więc do zobaczenia, cześć!